Siemanko, z tej strony Sebol. Jeszcze wam coś pokażę. Taki fajny pomysł, co można z jajkami zrobić fajnego. Czyli bierzecie jajka na pół. Po tytule już się pewnie domyślacie, o co chodzi, ale macie na pół jajka. Zróbmy w wersji dwóch na razie. Na dwóch przykładach wam pokażę. Macie dwa jajka. I teraz trzeba zrobić tak, że od razu mówię, nie mam majonezu, to wezmę sos czosnkowy, bo to majonezem trzeba, no ale nie tutaj mam majonez dopiero, będzie majonez dopiero, a nie mam już, sklepy pozamykane, więc już dobra, niech tak będzie. Pamiętajcie, że z majonezem to się robi, o to chodzi mi po prostu. Czekajcie, muszę znaleźć wykałaczkę, bo albo tą wezmę większą, albo tą. I robimy to tak. To będzie mysz i jeż, tak wam od razu powiem z tego, tylko... I robimy to tak. O. Tu przekuwamy. Tu przekuwamy i dajemy szczypiorek. Mamy szczypiorek. I tu dajemy szczypiorek. Jak go wsadzić, nie wiem. Trochę za gruby jest, ale spróbuję go wsadzić. O. Dobra, jeszcze trzeba wsadzić. Dajmy drugi szczypiorek. Ten już nie pasuje. O. I tu ciach jeszcze jeden. I tu ciach. O. Tu jak się uda, to jeszcze... O, nie wejdzie. Dobra. Kolejny damy. O. Dobra. I macie jedną wersję.
<coughs> Tak, okolce, czyli jeż. I teraz dajemy tak. Dajemy po prostu tutaj, jakbyśmy mieli majonez, bo nie posiadam. Ale damy sos i tu dajemy tak. Zobaczcie, jak to wylatuje. Oho. Można sobie palcem pomóc. I dajemy tutaj jeden groszek i drugi. A nos jak zrobić? Tylko nie wiem, czy to będzie trzymać się. Nos można zrobić prosto. A mianowicie, tylko nie wiem, czy mi wyjdzie. Nos może mi się nie udać, ponieważ nos można zrobić tak. O. I tu ogórka na pół przeciąć. Tylko mały taki zrobić. O. I nos na przykład zrobić z ogórka jakoś tak nos. Tylko nie wyszedł mi trochę ten jego kształt, więc może cieńszy zrobię. O. Plasterek. O. I na przykład tak dać nos. O. Z ogórka. To jest na przykład jeż. A myszę też można prosto. Tutaj rzodkiewka by się przydała, tylko nie było w sklepie. <clears throat> A mysz to możemy zrobić tak. Tu dziurę. Tu wyciągamy to. Wkładamy tutaj ogon. I mysz prawie to samo. Tylko mysz będzie bez tego. Może mniejszy ogon, bo tego się zjeść potem nie da. Mysz też tak się robi. Tutaj dziurę jedną. Można dziurę, a nie, po co dziurę robić? No nieważne. Nie chodziło o dziurę akurat. No i za mocno. A zrobię to inaczej. Palcem to wezmę. O. Przecież w kuchni można wszystko robić. O i tak to wygląda.
No i myszę mamy, możemy tu dać, nie wiem, też nos zrobić. Na przykład dziurę tutaj wydrążyć, o. I w tą dziurę wsadzić takie coś. No i mamy nos. No i mamy myszkę. <coughs> No i to tyle. Trzymajcie się. Trochę to oko odpadło, no trudno. Ale wiecie, o co chodzi. Trzeba to przytrzymać. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa. I wesołych świąt jeszcze raz. Wszystkiego dobrego na te święta. Pa, pa.